Na potrzeby tego nagrania znajdź wygodne miejsce, w którym nikt nie będzie ci przeszkadzał. Jeśli masz problem z tym, by szybko zasnąć, wiercisz się w łóżku lub twój poziom pobudzenia uniemożliwia ci odpoczynek, to jest nagranie dla ciebie. Zalecam jego przesłuchanie, kiedy leżysz już w łóżku, gotowy do zaśnięcia. Możesz też je odsłuchać przed położeniem się do łóżka. Co więcej, jeżeli po wysłuchaniu nagrania będziesz potrzebował wstać, na przykład napić się wody lub pójść do toalety, możesz to uczynić bez obaw. Na początku nagrania znajdziesz proste ćwiczenie oddechowe. Jeśli wstałeś z łóżka po wysłuchaniu nagrania, możesz powtórzyć samo to ćwiczenie, aby szybko zasnąć. Pozwól sobie na chwilę oddechu i relaksu. Zaraz, kiedy ci powiem, weźmiesz wdech licząc do 4, następnie wstrzymasz oddech licząc do 7, a potem zrobisz wydech ustami licząc do 8. Poprowadzę cię przez cały ten proces. Weź wdech przez nos, licząc do 3. Raz, 2, 3. Wstrzymaj powietrze licząc do 6. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Wydychaj delikatnie powietrze ustami, licząc do 7. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Świetnie, jesteś gotowy. Leżysz na łóżku w przytulnej chatce w sercu lasu. Przez małe okienko widzisz nocne niebo. Jest bezchmurne i ciemne jak atrament. Rozświetlają je drobne punkciki. To skrzące się delikatnie gwiazdy. W chatce znajduje się kominek. Ogień w nim jest spokojny i niezbyt jasny. Wypełnia pomieszczenie delikatnym, miękkim światłem. Jest przytulnie. Temperatura jest idealna. Czujesz ten ciepły blask na swoim policzku, na całym swoim ciele.
Czujesz, jak to ciepło rozluźnia twoje wszystkie mięśnie. Coraz bardziej czujesz bezwład swojego ciała. Napięcie opuszcza nogi, plecy, brzuch, klatkę piersiową, ramiona, kark. Rozluźnienie dochodzi do głowy. Twoje ciało waży teraz trochę więcej. Zapadasz się nieco głębiej w to wygodne łóżko w leśnej chatce. Oddychasz głęboko i spokojnie, pozwalając, aby każdy oddech rozluźniał cię coraz bardziej. Czujesz się bezpiecznie w tym ciepłym, przytulnym miejscu. Jesteś tu otoczony spokojem. Każdy oddech pogłębia twoje poczucie bezpieczeństwa. Teraz skupmy się na rozluźnieniu twojego umysłu. Jeśli pojawiają się trudne emocje czy myśli, po prostu je zauważ i delikatnie pozwól im odejść. Nie musisz na nie reagować. Mogą sobie tam być. Pozwól sobie na moment spokoju, oddzielając się od negatywnych uczuć. Jesteś tutaj, aby znaleźć spokój i wyciszenie. Wszystkie myśli i obawy powoli odpływają. Umysł staje się czysty, jak granatowe niebo nad tobą. Pozwól, aby każdy oddech wypełniał cię spokojem.
Leżysz na wygodnym łóżku obok kominka. Ogień delikatnie pełga. Twój wewnętrzny zegar synchronizuje się z harmonią lasu, który otacza chatkę. Wyobraź sobie, jak naturalne rytmy twojego ciała dostosowują się do rytmu natury wokół ciebie. Twoje ciało wie, że to czas na sen. Ono wie, co jest dla ciebie dobre. Poddajesz się swojemu ciału. Pozwalasz sobie odpocząć. Każdy oddech jest jak łagodna fala. Twoje ciało wie, jak szybko zasnąć. Zaufaj mu. Dokładnie tak. Zaraz zaśniesz spokojnym snem, na który zasługujesz. Dobranoc.